Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku Magda ratuje zadrapany kask. Odwiedziłem For Fun Bike, gdzie porozmawialiśmy o rękawicach motocyklowych. Artur opowie o swojej podróży po Iranie. Dopóki kask znajduje się na głowie, to jest w miarę bezpieczne, pod warunkiem, że nie wykonamy jakiegoś szlifa, ale jeżeli dojeżdżamy na stację benzynową, jeżeli zatrzymujemy się gdzieś na chwilę u znajomych, to kask trzeba odpowiednio zabezpieczyć, żeby nie spadł. To jest poważny problem. Niektórzy twierdzą, że można go położyć na ziemi. Odradzam zdecydowanie odkładanie na ziemi. Jeżeli jest trawa, to mogą wejść tam mrówki i w czasie jazdy możecie mieć specjalne doznania. Poza tym jest pewien przesąd motocyklowy, który mówi, że kasku na ziemi się nie kładzie, bo i dalej nie będę mówił. Zatem kask trzeba odpowiednio zawiesić na motocyklu, żeby nie spadł. Igor, ty miałeś nieprzyjemną sytuację z tym kaskiem, chwila nieuwagi i bum.
Dokładnie, niestety wisiał sobie na lusterku. Ja wiem, na lusterku kasku się nie wiesza, bo się EPS wygniata. Natomiast on sobie wisiał. Wydawało się, że jest dosyć dobrze zabezpieczony. Okazało się, że był zahaczony tylko i wyłącznie za podbródek. Delikatne ruszenie kierownicą, glaca, glaca, leży.
No właśnie, to jest przykra sytuacja, szczególnie kiedy kask jest nowy, a wygląda mi na to, że ten kask był nowy, zanim to się stało. I serce się kroi, jak później gdzieś podjeżdżamy, ludzie patrzą, mówią, nie, no, co za flejtuch. Taki kask cały podrapany, poszarpany. No dobrze, teraz przechodzimy do konkretów. Kask poobijany. Igor do mnie zadzwonił, mówi, Jezu, kto może go odmalować i jak to można zrobić? Fałka, ja znam cię od lat i wiem, że robisz aerograf na kaskach, malujesz kaski artystycznie. Tutaj była innego typu robota, miał być gładki, spokojny i grzeczny, taki jak był przed wypadkiem.
Tak, dokładnie miał być taki jak przed wypadkiem. To chyba w tym wszystkim jest najtrudniejsze. Doprowadzić kask po zderzeniu do stanu pierwotnego, czyli do stanu fabrycznego.
Nie ma tutaj miejsca na jakąkolwiek interpretację, na żaden błąd, ponieważ jest to lakier perłowy, biały, wszystkie błędy na nim widać. No i trzeba się wykazać najwyższym chyba kunsztem i umiejętnościami, żeby zrobić tak, jakby wyjechał prosto z salonu, tak?
Dobrze, ale wiesz, malowanie kasku to jest dosyć odpowiedzialna robota, dlatego że trzeba go rozebrać, trzeba go zdemontować. Ty masz w tym praktykę. Czasami coś niestety może się urwać i zaczynają się problemy, ale no, ze wszystkim można sobie dać rady. Powiedz mi, ty malujesz kaski i całe motocykle, to jest takie twoje zajęcie, do którego kiedyś cię przekonywałem. Pierwsze próby były jakie były, no bo jeszcze technologicznie to nie wychodziło. Też trzeba pamiętać o tym, że nakładamy różne warstwy. Jest warstwa ta artystyczna, ten aerograf, a na tym dopiero pokrycie bezbarwnym lakierem i zaczynają się poważne problemy z odpowiednią chemią. Na początku tego nie miałeś ogarniętego, teraz już idealnie. Dobrze, to rozbiórka kasku, do jakiego stopnia musisz go zdemontować?
No, praktycznie zdejmuję wszystkie elementy łącznie ze środkiem, żeby nie daj Boże nie uszkodzić go podczas lakierowania, żeby żadna powłoka lakiernicza nie dostała się do środka. No i zdejmujemy wszystko, zupełnie wszystko, zostawiamy pustą skorupkę.
No właśnie, pusta skorupka, niektóre kaski są demontowalne bardzo łatwo, inne są poobklejane w środku i to trzeba oderwać, potem ponownie przykleić. Dobrze, to teraz, czy masz jakieś prace, z których jesteś najbardziej dumna? Mówię o kaskach.
Myślę, że najładniejszym kaskiem, jaki zrobiłam, była kopia Vettela, kasku Vettela. Jeździ nim chłopiec na torze kartingowym. To jest mój faworyt, jeżeli chodzi o przyszłego zawodnika Formuły 1. Było przy tym bardzo dużo pracy, odwzorowanie wzorów Vettela oryginalnych, które miał na kasku, który wygrywał zawody, były bardzo trudne. Było dużo złota, dużo brokatów, dużo czerni, kolorów. No i dodatkowo biało-czerwone flagi, które się gdzieś tam musiały zmieścić, więc było przy tym naprawdę kupa rzeźby. <laughs>
No właśnie, to są takie specjalne zamówienia, specjalne prace, które realizujesz. Tutaj jak gdybyście chcieli poznać bliżej Magdę i odezwać się do niej, to macie tutaj adres facebookowy, odezwijcie się, na pewno powie, czy ta robota jest do zrobienia, czy nie. Jeszcze słówko na temat tego, jak to technologicznie wygląda, bo ty robisz u siebie malowanie, te artystyczne malowanie, a potem ktoś to pokrywa lakierem. Współpracujesz zapewne z kimś, kto ma taką lakiernię.
Tak, generalnie współpracuję z ABC Cars w Klaudynie. Pozdrawiam pana Wojciecha. Dziękuję za udostępnienie mi miejsca do lakierowania całej komory. Generalnie lakier bezbarwny staram się nakładać sama, chyba że jest to element, z którym sobie mogę nie poradzić i wiem, że fachowiec mi może pomóc, to to wykorzystam. No i jeszcze dobieranie lakierów, jeżeli chodzi o barwy, dobieram je w ząbkach u takich starych znajomych jeszcze z Wołomina. Dziękuję panu z Koralusa. No i resztę robię wszystko sama, od podkładów, od nałożenia szpachli, wyrównania tych wszystkich nieszczęsnych wgnieceń, Po przepolerowanie i przygotowanie, po przyklejanie elementów ruchomych i zamknięcie całej sprawy z montażem.
No właśnie, naklejanie, tam się pojawiają na nowo napisy oryginalne. Wyglądają jak oryginalne, to nie jest prosta sprawa. Są firmy, które na zamówienie wycinają wszelkiego rodzaju wzory. W Warszawie trudna sprawa, jakoś ci się udało. Myślę, że dużo biegania od ciebie wymagało, bo powiedziałem, że to jest gdzieś w Raszynie. Szukałaś, szukałaś, w końcu znalazłaś.
Tak, obdzwoniłam chyba każdą firmę poligraficzną w Raszynie, poszukując pewnej osoby. Niestety znalazłam tą osobę, co prawda, ale niestety ta osoba już nie prowadzi tej działalności, za to jej brat prowadzi. Wolałabym, tak, zrobiła te naklejki, ale wolałabym nie podawać nazwy firmy, ponieważ nie do końca jestem z nich zadowolona.
Zrobiła. Aha, no dobrze, to pytanie teraz do ciebie, Igor. Czy jesteś zadowolony z efektu całego działania?
No ja jestem bardzo zadowolony. Przede wszystkim udało się odzyskać kask, udało się nadać mu ten wygląd. Wiesz, on miał 3 miesiące w momencie, kiedy do tego doszło. No i to jest taka też mała przestroga, że jak kupujemy kask, jak wybieramy, to powinniśmy wybierać taki, na jaki nas stać, ale z założeniem, jakbyśmy mieli go kupować co miesiąc od nowa, bo wtedy nas to troszeczkę mniej boli. Wiesz, ryzyko jest ogromne, bo w przypadku, gdy spada taka skorupa z motocykla, czy nawet jeżeli spada, nie daj Boże, z naszą głową w środku, to tutaj te wszystkie elementy mają zadziałać raz. Jeżeli nasza głowa jest w środku, to EPS zrobi robotę, rozproszy tę energię i tego kasku już więcej nie powinniśmy zakładać. Jeżeli spadnie bez głowy, nie daj Boże pęknie, no to tutaj na szczęście dało się to prześwietlić, wyszło na to, że ta skorupa jest nienaruszona i można było naprawić i to jest właśnie magia.
I nie od parady profesor Igor dokonuje wszelkiego rodzaju działań typu prześwietlania kasków, badania ich po uszkodzeniu. Bardzo słuszna koncepcja. Ja bym się zastanawiał, czy aż tak daleko poszedłbym w tych badawczych sprawach. Natomiast na szczęście mamy Fałkę, która może nas poratować. Na szczęście takie namiary mam i dzięki ci bardzo, Fałka, że się udało. No i że klient jest zadowolony i uśmiechnięty.
Tak. Zadowolony i uśmiechnięty to jest najważniejsze.
Tutaj truizm, nic tak nie cieszy jak uśmiechnięta twarz klienta. Dzięki bardzo, że zechcieliście zajrzeć.
Dzięki piękne.
Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Marka ADBL, producent profesjonalnych kosmetyków samochodowych. Sponsorem programu jest marka Indian Motorcycle. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań.
Nie tak dawno temu pokazywaliśmy Państwu kaski, a właściwie sposób, w jaki dobierać kaski, żeby były poprawne, takie, żeby nie latały na głowie, żeby nie były za ciasne, żeby miały odpowiednie wyposażenie. Kolejnym elementem, o którym warto powiedzieć, jest dobór rękawiczek. To wcale nie jest taka łatwa sprawa, Michał, bo wydawało się, że w internecie można kupić wszystko, ale z rękawiczkami to już tak łatwo nie jest.
W ogóle z odzieżą motocyklową nie jest łatwo. Wybór w internecie jest ogromny, natomiast dobranie dla siebie rękawicy to jest bardzo trudny temat. Musimy sobie odpowiedzieć na kilka pytań. Po pierwsze, kiedy będziemy i gdzie tych rękawiczek używali? Czy będzie to off-road, czy będzie to tor, czy będzie to zwykła ulica? Czy będziemy ich używali w turystyce, czy będziemy ich używali w jeździe miejskiej? Ważnym elementem jest też okres, w jakim będziemy tych rękawic używali. I wtedy też musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy rękawicę tekstylną, czy chcemy rękawicę skórzaną, perforowaną, czy bez perforacji, czy preferujemy w ogóle właśnie bardziej styl sportowy. I tutaj dopiero z takimi odpowiedziami na pytania możemy zacząć poszukiwania, czy najpierw przejrzeć, co jest dostępne w internecie, a potem udać się do dobrego sklepu, gdzie wybór rękawic jest bardzo duży i gdzie sprzedawca pozwoli nam przymierzyć kilka różnych modeli rękawic.
Michał, ale tak reasumując, bo mówiłeś rękawica perforowana, ona jest fajna w upalne dni, ona po prostu przewiewa. I taka rękawica ma tę zaletę, że jest bardzo bezpieczna, chroni nas, ale też jest przewiewna. Tekstylna rękawica też jest bardzo przewiewna, chociaż troszeczkę cieńsza i w przypadku jakiegoś konkretnego szlifa no nie zawsze nas ochroni, chociaż te, które widziałem tu na półkach, są wykonane z takiego materiału, że powinno być bezpiecznie. Zatem podchodzimy do tego w sposób racjonalny. Jak będziemy jeździć, jaki mamy styl jazdy i jaki mamy motocykl. Kolejna rzecz to są sytuacje, kiedy jedziemy w deszczu. Jeżeli ktoś tego nie przeżył i nie zdjął rękawiczki po przejechaniu niezłych paru kilometrów w ulewie, to nie wie, jak wygląda czarna łapa. Niektóre rękawiczki farbują, to wszystko kwestia wyprawienia skóry. Natomiast czy w For Fun Bike są takie rękawice na rękawice?
Tak, oczywiście jest oferta rękawic, które zakładamy jako ochraniacz kurtki, jako ochraniacz spodni. I tutaj też musimy odpowiedzieć sobie na jedno pytanie. W jaki sposób używamy manetek? Jeżeli jeździmy na dwa palce, to musimy kupić rękawicę, która pozwoli nam w tym stylu korzystać z manetek. Jeżeli Zaciskamy manetkę całą dłonią, to też dobieramy wtedy zupełnie inną rękawicę. Wiesz, wiele osób radzi sobie w różne sposoby, bo ja usłyszałem od znajomych, że zatrzymują się na stacjach, zakładają rękawiczki do tankowania, ale pamiętajmy, że to jest tak naprawdę doraźny sposób. Lepiej dobrać sobie dobre ciuchy przeciwdeszczowe i to nie tylko kurtkę, spodnie, ale ochraniacze na buty, ochraniacze na rękawice i wtedy jesteśmy gotowi do tak naprawdę każdej pogody i do każdego wyjazdu.
Kilka słów o wyposażeniu rękawiczek, bo pozornie urządzenie do zakładania na rękę, ale jest tam mnóstwo dodatków. Wspominaliśmy o deszczu. Rękawiczki mogą mieć wycieraczkę.
Tak, mogą mieć wycieraczkę. Zazwyczaj na lewej rękawicy mamy wycieraczkę, rodzaj kawałka gumy, który umożliwi nam wytarcie wizjera, ale nie tylko wycieraczka. Pamiętajmy też, że rękawica między sobą może różnić się rodzajem protektorów. Nie zawsze, jeżeli protektora nie widzimy, to znaczy, że go w rękawicy nie ma. Pamiętajmy też, że rękawica może mieć membranę, która też w tym deszczu nam bardzo pomoże. Jeżeli będziemy mieli dobrą membranę wiatr-woda, to nie dość, że ochroni nas właśnie w dni chłodniejsze, to nie pozwoli przemoknąć rękawicy i wrócimy z suchymi rękami do domu.
W motocyklach turystycznych czy jakichś tam endurowatych są osłony na ręce, które zabezpieczają nas przed deszczem i zimnym wiatrem. Jednakowoż często bywa tak, że w tym zwykłym motocyklu nie mamy takich osłon i kiedy jedziemy po drodze właśnie w deszczu, w niskiej temperaturze, przemarzają nam ręce i niewiele daje podgrzewanie manetek, bo umówmy się, to jest no bolesna sprawa, kiedy od wewnątrz nas grzeje, od zewnątrz owiewa zimny wiatr i leje deszcz. Czy w rękawicach są też jakieś ocieplacze?
Znaczy za to odpowiada membrana. I tutaj wielu producentów stosuje różne membrany. Najbardziej znaną membraną jest membrana goroteksowa. Natomiast pamiętajmy też, że jest to membrana bardzo często droga i goroteksowa membrana może między sobą się różnić.
Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć. Są takie rękawiczki, tak zwane całuski. Używają ich ludzie jeżdżący na ciężkich kruzerach w bardzo upalne dni. Jest pewna śmieszna rzecz. Kiedy na początku sezonu założycie takie całuski na ręce i przejedziecie, no powiedzmy 100 kilometrów w pełnym słońcu, to po zdjęciu rękawiczek ręce wygląda, jakbyście mieli egzemę, bo w tych miejscach, które są odkryte, opalicie ręce, a tam pod tymi niezakrytymi miejscami ona się nie opali, wygląda to karykaturalnie. Dlatego może najpierw lepiej opalić łapę, a potem zakładać takie rękawiczki, a już najlepiej jeździć po prostu w bezpiecznych rękawiczkach. Michał, pozornie błahy temat, ale mnóstwo Dodatkowych kwestii związanych z rękawiczkami jeszcze można poruszyć. Powiem jedno, żebyście nie myśleli, że For Fun Bike są tylko rękawiczki. Tu jest potężny wybór kasków, ciuchów, akcesoriów. My zajęliśmy się rękawiczkami, bo pozornie błahy temat, a jednak temat warty poruszenia. Michał, podejrzewam, że jak ktoś przychodzi do waszej firmy i powie Michał, a tutaj wszyscy mają na imię Michał, pomóż mi dobrać rękawiczki, to nie będzie z tym problemu.
Nie, na pewno każdy z nas jeździ, jeździmy różnie. Są koledzy, którzy jeżdżą torowo, ja jeżdżę turystycznie, mamy kolegę, który jeździ skuterem, tak więc każdy z nas ma zupełnie inne doświadczenia i też tymi doświadczeniami zawsze dzielimy się z naszymi klientami.
Właśnie, a jeżeli nie wierzycie w to, że rękawiczka pomaga i to bardzo w sytuacjach ekstremalnych, to potrzyjcie ręką po asfalcie i zobaczycie, że nawet przy pocieraniu będzie was bolało łapa, co dopiero przy nawet 50 na godzinę. Nie ma czego zbierać. Dzięki, Michał.
Bardzo dziękuję, zapraszamy do nas do sklepu.
Są takie kraje, które wydają nam się być z góry bezpieczne, przyjazne człowiekowi. Są kraje, o których mówią różne rzeczy i mówią, że tam jest niebezpiecznie, że nie można sobie pozwolić i pofolgować, porobić jakieś czasami rzeczy, które na tamtym terenie mogą być uznane za nieprzystające obywatelowi. Słuchaj, Iran to jest taki kraj, którego ludzie się boją. Mówią, o rany, sam pojadę przez Iran, może być różnie. Czy łatwo się tam dostać? Na samym początku to zapytam, czy to jest trudna sprawa, żeby wjechać do Iranu?
Może trudna nie jest, ale jest dość skomplikowana, dlatego że pomijając wizę, o którą długo trzeba się starać, to trwa około miesiąca, trzeba mieć jeszcze karnet CPD. To jest taki dokument celny, dzięki któremu możemy wjechać do Iranu i wtedy władze irańskie mają pewność, że stamtąd wyjedziemy, bo zostawiamy kaucję dosyć sporą w Polsce.
No właśnie, ale czy możesz powiedzieć, jaka to jest kaucja, bo to dla niektórych ludzi może być znaczące.
To zależy od tego, jak drogi mamy motocykl. Te najtańsze to jest około 15 tysięcy złotych, te droższe około 30 tysięcy.
Ale te pieniądze wracają do twojej kieszeni.
Tak, od razu po powrocie te pieniądze wracają na konto.
Jak byłeś traktowany, kiedy pojawiłeś się na granicy?
Na granicy z Iranem? Byłem tam dwa razy. Za każdym razem trwało to długo, dlatego że nie korzystałem z karnetu, jest jeszcze inna możliwość. Wtedy korzysta się z usług człowieka na granicy. Płaci mu się też sporą sumę, ale dzięki temu nie zostawiamy kaucji w Polsce. Tyle, że trwa to wtedy cały dzień.
No wiesz, ale nagrodą za to jest, że wjeżdżasz do bardzo ciekawego kraju.
Tak, jest ciekawy o tyle, że kultura tam jest zupełnie inna. Ludzie, ich zwyczaje, To, co jedzą nawet, muzyka, wszystko jest zupełnie inne, nawet motoryzacja, nawet motocykle, dlatego że tam nie można jeździć pojemnością większą niż 250. Są wyjątki oczywiście, ale tymi wyjątkami można jeździć w piątki, bo Irańczycy mają w piątki wolne.
To ciekawa, ciekawa opcja. No, ale jeżeli przyjeżdżasz motocyklem takim jak twój KTM, to nie ma problemu, że jeździsz większą pojemnością.
Problem jest taki, że gdzie by się nie zatrzymać, to zaraz zbierają się ludzie i wypytują o wszystko. Ręce bolą.
No dobrze, ale są przyjaźni.
Bardzo, tak. To jest... Kiedyś pojechałem do Gruzji. Wydawało mi się, że tam są ludzie bardzo przyjaźni. Później pojechałem do Armenii. Tam się okazało, że Gruzini jak najbardziej, ale Armenii jeszcze bardziej. Natomiast jak się wjedzie do Iranu, to jest zupełnie, to jest inny stan zupełnie tej przyjaźni, gościnności.
No dobrze, jaki był pierwszy etap twojej podróży? Dokąd zawitałeś po przejechaniu granicy za pierwszym razem?
Najpierw pojechałem nad jezioro Urmia, do miasta Urmia, gdzie jest, no, można powiedzieć, mój przyjaciel mieszka i tam wynajmuje ludziom lokum, swoje mieszkanie właściwie, pokój. <clears throat>
Ale mówisz o tym, że z przyjacielem. Poznałeś go gdzie?
Poznałem go w 2014 roku, kiedy tam byłem pierwszy raz.
Znaczy, myślę, że to był bardzo pozytywny gość. A jak się dogadujesz z ludźmi na miejscu?
Trochę po angielsku, chociaż to bardziej ja mam z tym kłopot niż ci ludzie, a reszta to ręce. Zresztą w podstawowych sprawach wcale nie trzeba się dogadywać, bo łatwo jest powiedzieć, że chcę spać na przykład, albo że jestem głodny, szukam restauracji albo benzyny. Można to pokazać po prostu.
No tak, pokazanie zbiornika załatwia wiele rzeczy. Jak wygląda kwestia noclegów, bo o tym wspomniałeś? Czy to są bardzo drogocenne rzeczy?
Nie, tam Iran to jest powiedzmy biedny ekonomicznie kraj, mimo tego, że leży na ropie, natomiast z ludźmi jest różnie i w Teheranie mieszkają bardzo bogaci, zamożni ludzie, na wsi nie. I z tym bywa różnie. Natomiast noclegi, można spać w hotelach i to takich powiedzmy tanich, około 50 zł na nasze pieniądze. Można spać w takim luksusie, że musiałbym motocykl sprzedać, żeby tam przenocować. Więc to akurat jest tak jak w innych krajach. Natomiast bardzo często bywa, i to chciałbym powiedzieć i zaznaczyć, bardzo często bywa, że ludzie przez swoją uprzejmość próbują zapraszać nas do domu.
I to nie jest tak, że oni to robią od razu dlatego, że chcą rzeczywiście, żebyśmy tam poszli. To jest taki zwyczaj połączony z ich wiarą. To się nazywa tarof przez 2O albo przez 2A, już nie pamiętam. Chodzi o to, że dopiero taka osoba za trzecim razem, jak zaprosi kogoś do domu na posiłek albo w ogóle cokolwiek chce zrobić dobrego, to dopiero za trzecim razem to jest takie rzeczywiste i prawdziwe. Te dwa pierwsze razy to jest uprzejmość taka. <laughs>
Powiedz mi, jak sobie dawałeś radę z paliwem? Czy paliwo jest, no w końcu kraj leżący, jak powiedziałeś, na ropie, czy paliwo jest dobrej jakości?
Myślę, że tak. Motocykl nigdy z tym nie miał problemu, natomiast w różnych regionach Iranu jest kłopot z paliwem. Na przykład w Beludżystanie, to jest przy granicy z Pakistanem. Tam z tym bywa różnie. Miałem taki kłopot, ale poradziłem sobie oczywiście. Po prostu trzeba od stacji do stacji jechać. Można też kupić z bańki od sprzedawcy, z tym, że nie odważyłem się, bo nie wiem, ile tam piachu jest w tej benzynie.
No właśnie, pustynie, nie pustynie. Kolejny fragment podróży Artura po Iranie w następnym motośladzie. Zapraszam już teraz.